Mam złe przeczucia.
Spokojnie, Jaskier. Przecież nie zostawimy Dudu w rękach skurwiela juniora.
Wiem, ale moje przeczucie jest głuche na racjonalne argumenty i nie daje się zagłuszyć sentymentami.
Przecież wejdę tam sama. Ty zaczekasz na dole.
Nie chcę puszczać cię samej. Jeśli coś ci się stanie, Geralt urwie mi głowę.
Ktoś musi ubezpieczać odwrót. Tam na górze dojdzie do awantury. Zrobi się gorąco. Musimy natychmiast uciec i szybko zniknąć w tłumie. Dowiedziałeś się, gdzie dokładnie skurwiel junior przetrzymuje Dudu?
W pokoju na ostatnim piętrze, tym z balkonem.
Mhm. Przejdę po dachach. Ty czekaj na mnie przed domem skurwiela. Wiem, że to dla ciebie trudne, ale staraj się nie rzucać w oczy.
Jeśli zrobią ci krzywdę, ja nie daruję tego skurwielowi.
Muszę wleźć na dach. Nie! Pokój na ostatnim piętrze z balkonem. Jest balkon. Zobaczymy, co w środku.
A teraz, mój przyjacielu Dodo, zamierzam zmienić narzędzie. To już mi się znudziło.
Jesteś pierdolonym świrem, Junior. Mówił ci to ktoś?
Dużo zyskuję przy bliższym poznaniu.
Lubisz poznawać nowych ludzi?
<laughs> Zamierzasz mnie komuś przedstawić? O, jesteś. To miło. Albowiem czekałem na ciebie. Zajebie cię! Gdzie skarb Reuvena?
Oko za oko!
Idą.
Dudu, słuchaj. Zrobimy to tak.
Aaaa! Zapierdolcie dziwkę!
Tak właśnie było. Mówię prawdę.